Przed nami mecz fazy grupowej. Presja jest ogromna. Najmniejszy błąd może drogo kosztować każdą z drużyn.
A nam pozostaje czekać i patrzeć, kto wyjdzie zwycięsko z tej próby sił.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Zaczyna nasz zespół biało-czerwoni. Jakub Błaszczykowski. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
Jakub Błaszczykowski. Radosław Majewski. Przytomne wybicie przez obrońcę głową. Polański. Jakub Błaszczykowski. Jest szansa, ależ blisko szczęścia teraz.
Minimalnie niecelny.
Andreasen. Błaszczykowski. Przejmuje piłkę na skrzydle. Out. Piłka dla Polaków. Robert Lewandowski. Piszczek. Czy to uderzenie w stronę bramki? Ależ piękna bramka. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Czternasta minuta i pierwszy gol w tym meczu. Eriksen. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Andreasen. Blisko już do bramki.
Zu Rückrunde Nummer
Czy to oddaje strzał? Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie. No brawo, w powtórce widać, jak sprytnie przechytrzył bramkarza.
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Przechwycili przeciwnicy. Maciej Rybus. Dobrze, Błaszczykowski rozciąga grę. Jakub Błaszczykowski. Robert Lewandowski. No, strzela! Piłka w siatce. Gol rzadkiej urody, a podanie.
Podanie znakomite. Widać doskonały przegląd pola.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Eriksen. Eriksen. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Pereira. Radosław Majewski. Andreasen. No nie nazwałbym tego. To będzie rzut wolny. Pereira. Dobry odbiór na połowie rywala. Eriksen. Sadlok. Maciej Rybus. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Sadlok. Radosław Majewski. Idealnie, tam gdzie miała trafić. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Jorgensen. Polański. Radosław Majewski. Dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Rambachte Michela Martin.
Gol! Brawo, Polacy! Zdobywają bramkę. Pięknie, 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 gol dla Polski. No, jestem wzruszony. Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Eriksen. Dobre odebranie piłki bez faulu. Radosław Majewski. Akcja skrzydłem. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Niestety stracił piłkę. Andreasen. Wymieniają piłkę między sobą. Ładne to zagranie piętą, ale niezbyt dokładne. Robert Lewandowski. Błaszczykowski. Strzela! Broni i grają dalej. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Celnie do partnera. Mamy centrę. Dobrze, głową oddalił zagrożenie. Eriksen. Jorgensen. Jakub Błaszczykowski. Jest szansa! Robert Lewandowski! Uderzył, ale prosto w rywala. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Okazja do dośrodkowania. Rozejrzał się, nie chce grać sam. No ładnie to przejął obrońca. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Andreasen. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Jest uderzenie głową na bramkę.
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. No, sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Andreasen. Szaleńczo atakuje obrońca. Polański. Lewandowski. Radosław Majewski. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Udane podanie. Szone. No, brawo dla bramkarza. Nie wypuścił piłki z rąk. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Przed tym spotkaniem skazywano ich z góry na porażkę. Przegrali wprawdzie, ale zagrali znakomity mecz.
Na pewno są zawiedzeni tą porażką, ale mimo wszystko powinni schodzić z boiska z podniesionymi głowami. Zagrali naprawdę, jak powiedziałeś, świetny mecz.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Gol! Brawo, Polacy! Gol! Pokonał bramkarza. Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No, jestem wzruszony.